Dobra, Kuderę y, nie udało się wystalkować za bardzo. Nie dowiedzieliśmy się zbyt dużo. A nagrywa na YouTube'a.
Okej, okay, dalej.
Mm, no dobra, pójdźmy do szkoły normalnie. Zobaczymy, co się stanie.
Auć.
Myślałam, że się coś wydarzy, no ale dobra, jak wystarczy ten. Nie wnikajcie w tą postać. To, to jest ten. Ona zmienia fryzurę co jakiś czas, bo się jej nudzi w życiu.
Czerwony coś, to jest pomarańczowy.
Nie wiem, kamera ma daltonizm, ona nie odróżnia czerwonego, to jest chore jakieś. Najgorzej.
Pomarańczowy.
Znam ten ból. Nie, to, to nie, tylko te napisy jakby nie chcę, to nieważne.
A co to pomarańczowy pasował niż czerwony? Czerwony?
Aha.
Bo ja nie wiem, czerwony jest też.
Jutro znów pomidorowa. No i generalnie jest pogrzeb. Tak, wszyscy umarli, wszyscy ryczycie, tak. Przynajmniej są wolni od szkoły.
Tik tak, ma nie tak. Oni są wolni, bo tak.
Dobra, to tutaj
Czekaj, ja muszę się przeczytać. Hej.
fajnie pasuje do tego Amosa, tak czarna. Czyli ja tak przyciemnie. I teraz już totalnie. O Boże, jak ciemne.
Hejo. Patrzcie, jak wszyscy są smutni, depresyjni, normalnie.
Ekstra.
Depresją normalnie, elo. Zamknij się.
Stan zawału.
Patrzcie, umarli. W jednym dniu umarli. Przestraszeni umarli. A to nie ja, a w ogóle, jak oni zrobili ten pogrzeb, w sensie co?
To nie ja. W sensie nieważne.
Mogę sobie wejść? No nie mogę, ale mogę sobie tak przejść? A to przecież kompletnie nic nie ma w ogóle, co to powiedział? Same jakieś kwiatki i jakieś papierowe. No generalnie mamy jakieś zdjęcia, jakieś kwiatki. No do widzenia. Fajnie, fajnie. Nie żyją. Gdzie jest mój ocet? Ocet zniknął. Nie mogę wyjść. Hehehe. Mojego dyrektor się w ogóle ma. Idę, idę.
Dobra, podenerwujemy na sam koniec pana dyrektora. Jeszcze z tego. Gdzie on tam miał w ogóle? A tu. Dzień dobry. Tak, to ja! Co ja patrzę na sufit, jest zabawne w ogóle.
Kocham denerwować dyrektora.
Hmm, hmm, hmm.
Uciekliśmy mu przez ścianę.
<laughs>
<laughs> Ta morda na miniaturkę.
Panie dyrektor, on jest taki sexy. White, co ty w ogóle gadasz? Po japońsku?